Zaczyna mnie wszystko męczyć, przytłaczać. Czuję, że nie dam rady.
Dobra, słuchajcie, oddaję wasze sprawdziany. Ogółem poszło bardzo dobrze. Niestety jedna osoba dostała jedynkę. Kuba, słuchaj, to jest twoja kolejna jedynka. Jeśli tak dalej pójdzie i nie zaczniesz się uczyć, to nie zdasz do następnej klasy.
Jak można było całować, to jednak głupi jesteś, Kuba.
Haha, nieźle, Kuba, kolejna jedynka.
Nie no, jesteś idiotą, Kuba, Jezu.
Beka z ciebie, chłopie.
Kuba, zajrzałem do Librusa. Co jest grane, chłopie? Takie niskie oceny. Co się z tobą dzieje? Taki dobry uczeń, a teraz same jedynki? No proszę cię. Zamiast nauki tylko widzę telefon i telefon, telefon i telefon i tylko pika i pika. Jak tak dalej będzie telefon, zobaczysz, wyrzucę przez okno. Nie interesuje mnie, jak to zrobisz, ale z powrotem masz mieć bardzo dobre oceny.
Ale przepraszam, niespecjalnie przecież. Ja już mam po prostu wszystkiego dosyć.
To nie zdasz do następnej klasy.
To jednak głupi jesteś, Kuba.
Jesteś serio debilem.
Takie niskie oceny. Co się z tobą dzieje?
Beka z ciebie, chłopie.
Nie no, jesteś idiotą, Kuba, Jezu.
Nie interesuje mnie, jak to zrobisz, ale z powrotem masz mieć bardzo dobre oceny.
I to jest właśnie ten moment, kiedy całe życie przeleciało mi przed oczami. Muszę znaleźć coś, co da mi ukojenie. Lecz czy to sam odnajdę?
Cześć Kuba, jejku, co się stało? Tyle do ciebie pisałam, dzwonię, a ty nic nie odbierasz. Czy coś się stało?
A wiesz, od tygodnia mi się życie wali.
Ojejku, jakbyś chciał, to wiesz, no możemy porozmawiać, przyjaźnimy się.
No wiem. A co tam masz?
A nie, wiesz co, słuchaj, no byłam z przyjaciółkami, robiliśmy trochę zdjęć, no i przyszłam wpaść do ciebie, no bo nie odzywałeś się dawno, no to nie wiedziałam, czy coś się stało.
No to fajnie, fajnie.
No, słuchaj, a może byśmy porobili zdjęcie, może akurat by ci się humor poprawił, co? Może akurat byś mi powiedział, co tam się stało.
Dobra, jasne.
Kuba, pamiętaj, historia jest historią i to jest przeszłość. Nie wracaj do tego, dobra? Ja ci pokażę co nieco z fotografią. To jest moja pasja od niedawna, ale może akurat ciebie to zainteresuje.
No i kolejna dobra ocena.
No to super.
To co, robimy zdjęcia?
Oczywiście.
Dobrze.
Dobra, Kuba, pokaż mi efekty. No, naprawdę widać różnicę. Super, że się nie poddałeś.
Dziękuję bardzo. Pamiętaj, życie jest jedno i choć nie możesz zatrzymać żadnego dnia, to go nie strać. Licz każdy dzień, jakby to on był tym ostatnim. Jeżeli chcesz coś robić, to rób i nie przestawaj. Marzenia jak najszybciej spełniaj. Rób to, o czym zawsze myślałeś i nie żałuj. Nigdy nie odtrącaj przyjaciela, bo to właśnie on zostanie z tobą do końca i to on będzie cię wspierał, prowadził na właściwe drogi.